Hej, witajcie, z tej strony Kaktusik Andrzejo, witam was w kolejnym filmie z Minecrafta. Generalnie jest kilka rzeczy, o których chciałbym wam powiedzieć na wstępie. Także, no w sumie generalnie to pierwszą rzeczą jest to, że postanowiliśmy z Pawlikiem, że zaczniemy nagrywać jakieś filmiki z Fortnite, bo jakoś tak zaciekawiła, zaciekawiła nas ta gra. No i będą też z czasem wpadały jakieś filmiki z Fortnite, yy, yy, ale to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest taka, że yy, na tym odcinku pokażę wam kilka rzeczy mniej więcej, yy, które się zmieniły yy, z powodu świąt yy, na naszym serwerze, bo zrobiliśmy, udekorowaliśmy tą pierwszą naszą bazę, teraz już moja gildia ma inną bazę i gildia Pawlika też ma inną bazę, więc jest to już inna baza. Ale to jest taka, takie miejsce, ta przystań to będzie takie miejsce, w którym po prostu dwie gildie będą mogły się spotkać i tam będzie też wigilia serwerowa, więc trochę to miejsce udekorowaliśmy i zaraz wam pokażemy, jak to wygląda. Jest tam między, między innymi choinka i sanie świętego Mikołaja. Ym, ym, no ale yy, przede wszystkim co chciałem wam powiedzieć, że teraz przed świętami będę wrzucał trochę filmów, kilka, myślę, że trzy takie świąteczne filmy wrzucę i dlatego się zmieniło trochę tutaj, że teraz leci świąteczna muzyka, jest inny overlay, także tak, tak przez okres świąt to będzie wyglądało. Yy, I też chciałem wam powiedzieć, w sumie nie, nie, chyba na razie jeszcze nie będę wam mówił jednej rzeczy, ale przede wszystkim no mm, właśnie o to mi chodzi, ale też bym chciał, żebyście wpadli na naszego Discorda i weszli na ogłoszenia, no i tam po prostu przeczytali, co napisałem dzisiaj, bo napisałem takie dosyć ważne info, bo jest to info odnośnie tego, że mm, będę organizował z okazji świąt konkurs na dwadzieścia, no to musicie sobie przeczytać po prostu, co tam będzie, bo tam są cztery nagrody, ale zwycięstwo mo-, zwycięzca może wybrać, wygrać tylko dwie. No i jedną z tych nagród na przykład jest dwadzieścia złotych P S C, czy coś takiego, coś związanego też z serwerem. Ale drugą rzeczą też jest to, odnośnie serwera, że będzie tam yy, wigilia serwerowa yy, i yy, po prostu będzie losowanie yy, na to, kto kogo, k-, kto komu da prezent na tej wigilii serwerowej. I po prostu to jest tak, że możecie wejść na serwer, kiedy chcecie i po prostu poprosić mnie o jednego z sześciu name tagów. I ja wam dam jeden z tych sześciu name tagów, powiecie numerek od jeden do sześciu i po prostu dostaniecie mm, tą osobę i będziecie musieli jej dać prezent i ona ten prezent otworzy mm, podczas właśnie naszej wigilii świątecznej. Mm, to jest obojętnie, z jakiej gildii jest ta osoba, to po prostu jest czas świąt, czyli czas łączenia się, nie będzie żadnych sporów już teraz na razie między nami, do, myślę, że do zakończenia świąt, czyli tak do końca przerwy świątecznej nie będzie żadnych sporów, nie będzie żadnych walk, tylko czas świąt po prostu taki spokojny. No i to w sumie tyle.
Ja zapraszam Was już do filmiku i dziękuję Wam za wysłuchanie mnie podczas tego długiego, trzyminutowego wstępu. Dobra, lecimy już do odcinka, gdzie będziemy, gdzie pokażemy Wam te wszystkie rzeczy związane z świętami. Ja już nie przedłużam, zapraszam do głównej części filmu. Dobra widzowie, jesteśmy już na naszym serwerze. Jest ze mną y, Pawlik dzisiaj. Paweł? Halo? Halo, Paweł? Słyszysz mnie? Aha. Poczekajcie, bo Paweł chyba znowu nie ogarnął. Dobra, w każdym razie, o co chodzi? Generalnie ym, mam tutaj trochę świątecznych rzeczy, żeby je, żeby ozdobić nasze... Kto tu postawił to? Żeby ozdobić naszą piękną bazę. Yy, czekajcie, to się tak, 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 tak. I teraz tak, tak i... Oh shit. I tak. I tak wygląda laska cukrowa. Jest super, wiem. No i tak mniej więcej to będzie wyglądało, że to coś takiego chcę zrobić też tutaj. Ale też będę chciał zbudować takiego większego bałwana. Yy, także no. Dobra. Kolejna laska. Yy, I tutaj będzie następna. Teraz mi się skończą niestety te bloczki. Takie, żeby je to budować. Ale jeszcze z trzy laski myślę, że zrobię. E, jedną sobie walniemy może gdzieś tutaj, o, w tym miejscu. I to jest generalnie nasza nowa baza, właśnie chciałem o tym wspomnieć. Yy, yy, tak wygląda nasza nowa baza. Jest to trochę dalek-, na dalekich kordach, ale nie pokazuję ich. Tak dziesięć tysięcy kratek od tej przystani. No i mniej więcej to wygląda tak, że tutaj mamy takie zejście. Tutaj jest magazyn, nie będę wam wszystkiego pokazywał, co jest w magazynie. Yy, tutaj mamy yy, wybudowaną przez Olafa yy, farmę lawy. Yy, tu mamy enchanting z lapisem. Yy, generalnie jednak nie jest to jakaś najlepsza baza, nie wygląda też najlepiej. A tutaj mamy wyjście na dwór i generalnie ciekawą rzeczą jest to, że mamy bardzo blisko wioskę.
Halo!
O, Paweł, wreszcie jesteś. Pytałem się właśnie minutę temu, gdzie ty jesteś.
No, jestem.
No, bo ja już zacząłem nagrywać film. Yy, generalnie...
Eee, ja już bijam na serwer.
Dobra. Generalnie to tutaj mamy
Już szukam tu.
Endermana, którego bym chciał zabić, bo widzę, że on nie jest jakiś skąpy do tego.
Ym, tutaj mamy taką wioskę. Mm, także fajnie. No i w sumie to tyle. Ciekaw, z ciekawych rzeczy tutaj. No tutaj będzie trzeba zrobić jakieś ciekawe wejście na to, na to nasze wzgórze. Mm, generalnie, więc będziemy chyba robić takie, ale tutaj bym jeszcze wybudował kilka lasek cukrowych. Tą przystań generalnie opuściliśmy, bo to była, miała być nasza przejściowa baza, bo byśmy nie dali rady całej, całej edycji serwera przeżyć na pustyni. No proszę Państwa, no. Dlatego się przenieśliśmy w takie normalniejsze miejsce. O Jezus, nie to. Yy. Yy, gdzie jeszcze można? Tutaj jest farma Olafa automatyczna.
Do kogo ty mówisz?
Do widzów mówię.
Aha.
Yy, czekaj, czekaj. Tutaj jeszcze walnijmy sobie. Dobra, czy muszę zjeść? To było niezłe. No i to jest farma. Też jest taka mała farma. Dobra. I tutaj zrobimy coś takiego. Um, gdzie jeszcze możemy, tam gdzieś jeszcze możemy zrobić taką e, laskę jeszcze jedną.
Halo?
Halo? Jeszcze mam na jedną laskę te miejsce. Mnie zrobił w tamtym miejscu.
Ty jesteś w przystani?
Nie, ja jestem u siebie w gildii, ale zaraz będę w przystani, a ty idziesz do przystani?
Czekaj. Jeszcze nie. Jestem też u siebie.
No i git, myślę, jest teraz. Jest trochę lasek, trochę świątecznie się zrobiło. Mm, to bym zniszczył i szybko... Dobra. Teraz już nikt nie przejdzie. A to se można dać w tym miejscu. I tutaj to załatajmy może to.
I generalnie chciałem pokazać mojego świątecznego skina, jak on teraz się prezentuje. Także już idę na przykład przy świątecznej lasce to pokazać. Tak wygląda. Aha. Czekaj, poczekajcie, poczekajcie, bo tu zaraz muszę iść spać chyba po prostu. Dobra, ja lecę spać. Zaraz wam pokażę znowu tego skina. Lecimy spać. Wstaliśmy i teraz jeszcze raz wam pokażę tego skina. Tutaj powinny się...
Teraz pytanie, pytanie o milion złotych. Czy mój, czy mój villager z mendingiem żyje? Z mendingiem i z efficiency. Co jest, kurw?
Yy, dobra, więc tak się prezentuje mój skin na chwilę obecną.
A. Ej, zaraz, y, zaraz coś zobaczysz. Myślałem, że to już się zrobiło.
A tak jest z tyłu, chociaż moja peleryna dobrze przykrywa, ale tutaj też widać takie ciekawe rzeczy. Zombie Doktor.
No.
O, fajnie.
Właśnie, bo ja to zrobiłem z dwa dni temu, ja przez ten czas na serwer nie wchodziłem. Ja myślałem, że to już się dawno zrobiło.
I tak wygląda. Więc mogę założyć swoją zbrojkę.
Dziwne, dziwne.
Jeszcze nie muszę na razie jej zakładać właściwie. Ale udało mi się trafić, bo byłem u Wardena i wziąłem, dostałem takie leginsy, więc jest nice.
Wiem, że byłeś u Wardena.
No byłem, no ale ja mówię do widzów, nie? Bo nie każdy wie.
Ej, nie pomyślałem o jednej rzeczy, bo ja dwóch zombie villagerów rzuciłem na nich jedną potkę i dwa refy im dałem i teraz ich zakopałem i jeden, jeden jest koło drugiego.
Mhm.
Więc trochę słabo, ale żyje jakoś.
Aha. Mm, rzeczy z mobów to to.
Ucieka.
Mm, mm, mm. Tu jest bambusownia taka. Dobra, Paweł, Paweł, ja idę do tej przystani jakby coś.
Poczekaj. Ja tylko sobie chcę tych villagerów ogarnąć.
Znaczy, bo ja generalnie chcę tylko pokazać, jak to wygląda.
No to pokaż sobie.
dwieście pięćdziesiąt sześć użyć. Dobra, to muszę wziąć sobie diamenta jednego może.
Co? Ale zniżkę dostałem. Ej, takiej zniżki to nie widziałem w życiu chyba.
No widzisz.
Od kiedy z dwunastu emeraldów można zejść na jeden?
Nie wiem. Można chyba, nie, generalnie tam z dwudziestu chyba.
Bo ja, ja, ja właśnie taką zniżkę dostałem na mending. Czy mam teraz mending z jednego emeralda, ale s.
Czekajcie, mogę iść na spawn? Jest taka komenda?
Kurde, ja mam autojumpa włączonego.
Nie, nie ma. Dobra, mm, to ja będę musiał poszukać tych kordów tego.
Aha, zaraził się. Nie no, nie mogę, zaraził się znowu.
Jak znajdę, to wtedy...
Dobra, to ja, ja ich zabuduję i potem poszukam.
Ja generalnie muszę poszukać kordów tej przystani.
To y... w sumie.
Dobra, widzowie. Em, generalnie jestem już em, na tym, na tej przystani. Teleportowałem się. Dobra, nie, no spoko. I generalnie tak wygląda tutaj mm, taka jedna rzecz zbudowana przez Pawła. Ym, ta, z muchomorków. Taka laska cukrowa. A to są moje takie klasyczne, które są tutaj.
Jeszcze zrobiłem taką czapkę.
To weź się przeteleportuj tutaj do mnie.
Poczekaj, bo ja krów, y, kro, krowę ostatnio. Mm.
Ojej, dobra, czekam na Pawła.
Jedzenia teraz.
Dobra, zaakceptowałem requesta od Pawła.
Dobra, nie ruszam się.
Siema, uważaj, bo wpadniesz do lawy.
Y, do jedzenia. Do jedzenia.
Yy, czekaj, to ci dam.
O, fajny. Ej, zdejmij seta. Nie zabiję cię, chcę skina zobaczyć.
No ja już pokazywałem widzom generalnie.
E, e, tarczę możesz? Na chwilę?
No.
Ładny. A po, świe- po świętach znowu do tamtego wracasz, czy nie?
No tak, po świętach tak gdzieś w nowym roku dopiero, żeby się jeszcze trochę nacieszyć tym skinem, nie?
Mhm, dobra.
Dobra, no więc tak to wygląda, bo muszę pokazać. To jest Pawła budowla tutaj, w tym miejscu.
No.
To co ona przedstawia?
Jeszcze ja tam, patrz, nie wiem, czy widziałeś czapkę zbudowałem. Oj.
Tu jest nasza choinka, generalnie.
Widziałeś czapkę?
Coś się...
Chyba ją zrobiłem, nie jestem pewien.
Tu są sanie świętego Mikołaja. Yy...
Czekaj. O, patrz, zrobiłem takie coś.
Takie małe. A to, to jest, wygląda jak, trochę jak beacon. Ale nie no, jest, jest klimat świąteczny.
No wiem, właśnie, to jest trochę nie wyszło, ale to miała być czapka taka.
No rozumiem, no nie no. Tu jest białe, tu jest takie, no nie wygląda jakoś źle, no. W sensie, mam, a masz jeszcze wełnę? Bo to można...
Mm, nie, nie mam.
No to potem ja w sumie przyniosę. W każdym razie to jest nasza, nasza choinka.
Co użyłem, bo jak ty kończyłeś, to jeszcze e, pół godziny szukałem tej.
Aha. To jest nasza, nasza choinka.
Szukałem owiec i barwnika.
Yy, tylko...
I to tyle chyba z, ozdob- e, z tego zdabiania. Więc to chyba nie robiliśmy.
Nie, no nie, chyba. Szymon jeszcze zrobił napis, to w sumie jedyne co Szymon zrobił, czyli napis Xmas. Coś takiego. Po prostu.
On, e, co, jaki? Napis?
Napis, napis Xmas. Czyli Christmas.
X-less?
No, bo to jest skrót od Christmas. Yy, ja zrobiłem to.
Dobra, nie chce mi się gubić. Siwego.
I tutaj będą, proszę widzowie, będą tutaj prezenty w tym miejscu. I po prostu będziemy sobie podczas Wigilii serwerowej, nie wiem jeszcze kiedy będzie, ale myślę, że gdzieś tak, Paweł, co nie? Kilka dni przed y, generalnymi takimi świętami, kilka dni przed dwudziestym czwartym będzie.
Typa Minecraft?
Nie!
Dobra, żartuję.
Mieliśmy się nie bić podczas świąt, Paweł. Święta to, święta to czas przyjaźni.
A, rel, rel.
Czas przyjaźni, powiadasz.
<laughs> Ten bije golema. <coughs> Święta to czas przyjaźni, tymczasem ja bijący golema. Oprócz tego.
<laughs>
Wyleję wodę.
Bi golem, golem bijący mnie. Przepraszam bardzo. Jak on mnie hitnął z dziesięciu kratek? Cheater.
No nie, wodę rzuciłem. Nie wiem, Paweł. Chyba nie ma takiej postaci, bo piszę ban golem i nie działa. Aha, this player is already banned. Czyli ten, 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 ten gracz został już zbanowany. Powód reach na dziesięć kratek. Mhm. Ale on już został zbanowany, to jakiegoś innego gracza zbanowaliśmy.
O!
Teraz Szymon sobie ustawia nick golem i nie może wbić na serwer.
Kurde. Masz siedem patyków?
Nie, ale tam jest dużo tego. Dużo jest yy, drewna pewnie. Gdzieś.
Zostawił mnie już golem? Czy nadal ma fokusa?
Nie no, on chyba ma dopóki cię nie zabije.
Golem mnie zostawił! Co to się stanęło?
I patrz, mam siedem patyków już, jak chcesz.
Ja go zabiję, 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 ja go zabiję. No. O, dobra.
Żelazo ci wypadło.
Mam trzydzieści dwa idealnie.
No, także tak wygląda ta przystań, widzowie.
Będę miał jeden emerald.
I generalnie
Co on w ogóle tu napisał?
yy, napis Xmas, mówiłem ci. I tak wygląda ta przystań.
I... A, dobra.
Będziemy w niej spędzać Wigilię świąteczną po prostu. Która tam będzie kilka dni przed yy, normalnymi świętami. Tak myślę, że...
No, wtedy kiedy każdy będzie mógł, nie?
No, no to tak myślę, że dwudziestego drugiego grudnia, coś takiego, dwudziesty pierwszy.
Patrz.
Jakoś tak wtedy.
Nie, nie używaj tarczy, będę cię z nasiona bił.
Ała.
Albo patrz. Spró- poczekaj, odsuń się, tutaj chodź. Patrz. Yy. I spróbuj mnie hitnąć. O, <laughs> ale nie mogłeś najpierw, nie?
No bo to jest normalne, że się odrzuca mocno.
Nie, bo ja cię ten, ja ci robiłem tego W tapa.
Mhm.
Dlatego.
Także tak się prezentuje ta przystań. Emocjonująca.
No. Gdy tutaj zrobić jeszcze tę murę z jakiejś tera z terakoty jakiejś czerwonej.
No, ze świątecznej. No można by było, tylko... Ty, no nie wiem, no bo w sumie potem miną święta i co? I będzie dalej, cały, przez cały rok będzie taka czerwona?
No nie wiem w sumie.
Chociaż ja nie wiem, czy, te, czy, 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 czy edycja tego serwera będzie do świąt trwała.
No, ale w sumie dlaczego nie?
Nie wiem.
Znowu mi się skończyło.
Nie wiem, ja myślę, że edycja tego serwera, no nie wiem, kiedy się skończy, no.
Znowu mi się jedzenie skończyło.
Bo tamta trwała, no smutne. Tamta trwała tak do połowy października, a była od czerwca.
To czekaj, ja idę się pozbyć chrubek, yy, krówek.
Czyli li- intensywne liczenie miesięcy.
Ty tu zostań.
No, doszedłem do konkluzji, do wniosku matematycznego, że, że mm, ta ostatnia edycja Lisków Frediego trwała pięć miesięcy.
No, no.
Tak około.
Tamto?
No, tamta.
A ta ile będzie stać? Yy, mniej więcej?
No nie wiem, no myślę, że tyle, też tyle samo, pół roku, myślę, pięć miesięcy, no jakoś.
Poczekaj, ja się do ciebie tepnę. E, bo potrzebuję lawy, żeby krówek trochę pozabijać i mieć pieczone.
Aha, no ja mam miecz z Fire Aspectem, więc ja, ja, ja od razu to robię. Generalnie.
Pyk. Co masz?
Miecz z Fire Aspectem mi się trafił yy, i z Sharpnessem cztery.
No ja właśnie nie.
No.
E, home. Nie ogarnąłem jeszcze sobie villagera z nim.
Mi nie wiem, jak mi się trafił, mi po prostu się trafił w enchantingu normalnie, więc... I a kilof mi się trafił też dobry dosyć, chociaż dałem sobie unbreaking yy, ręcznie i z kowadła.
Ja w ogóle mam ten, ja mam na, kill, na killofie mam e, efficiency pięć.
To fajnie, ja mam efficiency cztery.
Mhm. Ja od villagera dostałem, nie?
Mhm. Mamy też gotowego villagera, ale jeszcze na nim nie zaczęliśmy robić mendingu. Więc jeszcze nie mamy. Dobra, czekajcie, czy ja, czy tutaj jeszcze coś jest?
Dlaczego krowa zdała na hi- jednego hita z...
Tu nic nie ma.
Kurde.
A tutaj generalnie jest chyba lawa, o ile się nie mylę.
A, kurde. O dobra, dostałem.
Ale może nie będę tego niszczyć. Tak, tu jest lawa. Dobra, także tak wygląda to wszystko i tutaj spędzimy święta. Ja muszę generalnie będę musiał tutaj dać to i to, żeby było tak symetrycznie.
Dlaczego on się nie zabił? Dobra. Pyk.
Bo to słabo wygląda trochę z tej strony. No ale generalnie choinka nam w miarę wyszła. Jest gwiazda na środku. Może jeszcze jakieś bombki potem dorobimy. No i tyle w sumie. Także to by było na tyle. Yy...
O! Już?
No, no chyba no ja już, no już dziesięć minut ten odcinek trwa, zaraz ci powiem ile.
Serio? Tak długo?
No ja już mam, ja już mam dwadzieścia jeden minut filmu, więc ja już muszę na pewno go skończyć.
Ja w, ja w ogóle nie zacząłem nagrywać.
No. Ja powiedziałem, że będę nagrywał. Dobra. To dziękuję wam bardzo za oglądanie yy, i wyczekujcie następnych odcinków. Na pewno będzie odcinek z Wigilii serwerowej i to na pewno. Jeszcze jeden świąteczny będzie, albo może dwa. Na pewno jakiś z Fortnite jeszcze nagramy, taki świąteczny bardziej odcinek. Także to...
Ale teraz chcesz zagrać w Fortnite?
No, też możemy zaraz zagrać. Ja muszę zrobić obiad, także... Dobra, to, je, to ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Yy, subskrybujcie kanał Red Dragonek i mój też. Yy, I to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i siema.